No myślę, że może nie udało się, bo mój zespół jest na pewno zespołem, który potrafi sobie poradzić w tej lidze z każdym i sam sobie to udowadnia nie tylko w tym spotkaniu, które dziś rozgrywaliśmy, ale w poprzednich, że z maksymalnym zaangażowaniem i z umiejętnościami, które posiadają, no praktycznie nam żaden przeciwnik nie jest straszny. No dziś graliśmy z liderem, zdawaliśmy sobie z tego dobrze sprawę, że to solidny zespół jak na trzecią ligę, ale my swoje atuty też chcieliśmy wyciągnąć na plan pierwszy i udało się. W pierwszej połowie myślę, że mieliśmy sporą przewagę, jeśli chodzi o posiadanie piłki, o stwarzane sytuacje. W drugiej połowie to Wisła jakby zdominowała nas i zepchnęła do obrony, ale chwała i szacunek za to moim zawodnikom, że poradzili sobie z presją, poradzili sobie z tym, żeby utrzymać wynik do samego końcowego gwizdka i no cóż, mogę tylko i wyłącznie pogratulować moim zawodnikom zaangażowania, postawy i oby tak dalej.
Jak na ironię, to był jeden z lepszych meczów, które rozegraliśmy w tej rundzie. Fajne akcje, dużo sytuacji, no a akurat wynik w drugą stronę. Myślę, że takie mecze gorsze jak powiedzmy z Wolanią, gdzie tak naprawdę czasami się na tym boisku nic nie działo, a udało się nam zainkasować 3 punkty. Dzisiaj niestety, pomimo że tworzyliśmy sytuację, dominowaliśmy w tym meczu, jednak schodzimy z tego meczu jako przegrani. No ale cóż, no tak się, to jest piłka nożna, nie zawsze lepszy wygrywa. No tak jak mówię, no tutaj rozmowa o drugiej lidze to w tej chwili jest, uważam, absurdem, no bo to możliwości finansowe, które teraz nam miasto zaproponowało w tym budżecie, to nie wystarcza na warunki trzecioligowe. No nie da się mieć nagle 2 miesiące do rozgrywek, a to okazuje się, że już robią się zaległości, będą narastać następne. W tej chwili to by trzeba było zgasić światło, zamknąć klub i rozjechać się do domów, no ale ja myślę, że moja drużyna na pewno pokaże charakter, na pewno będziemy walczyć do końca o pierwszą lokatę. No i ja jestem z nich dumny, z tych moich zawodników. Oni sami chcą coś osiągnąć i myślę, że łatwo skóry nie sprzedamy.